Pamiętnik pani Hanki, wtorek, z AudioCzytambooki. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, życzę miłego słuchania. Spotkałyśmy się na schodach B K B. Gdy ją zobaczyłam, od razu przeczułam, że poznanie musi nastąpić. Zatrzymała się i z uśmiechem wyciągnęła do mnie rękę. Czy pani pozwoli, że się przedstawię? Powiedziała po angielsku. Nazywam się Elizabeth Norman. Wymieniłam swoje nazwisko równie uprzejmie. Słyszałam od generała Koczyrskiego, mówiła, najprzyjemniejsze rzeczy o pani. Generał jest bardzo miły, a jakże się pani podoba Krynica? Nadzwyczajnie, dla kogoś, kto już jest zblazowany komfortem różnych zagranicznych miejscowości kuracyjnych, Krynica ma urok miłego prymitywu. Najwyraźniej w świecie chciała podtrzymać i przedłużyć rozmowę. Teraz już nie ulegało dla mnie wątpliwości, że wie ona, kim jestem. Zaczyna się niebezpieczna gra. A no dobrze, nie cofnę się przed nią, zapytałam z zainteresowaniem. Pani na pewno dużo podróżuje. O tak, odpowiedziała, podróże to moja pasja. A stale pani mieszka w Londynie? Zadałam jej to pytanie, by upewnić się, że nic o niej nie wiem. Jacek, o ile go znam, na pewno z nią o mnie nie mówił. Jeżeli zaś mówił, to tylko w tym sensie, że pragnąłby oszczędzić mi zmartwień z powodu tych spraw. Miss Norman potrząsnęła przecząco głową. O nie, właściwie mówiąc nigdzie stale nie mieszkam. Najczęściej jeszcze w Paryżu. Spędzam tam co roku dwa lub trzy miesiące. Zazdroszczę pani, powiedziałam, ale raczej pani jest Angielką niż Amerykanką, sądząc z akcentu i ze sposobu bycia. Dziękuję pani, uśmiechnęła się. Rzeczywiście, jestem Angielką. Urodziłam się w Birmingham i w Anglii spędziłam swoje młode lata. Ale później tak jakoś się złożyło, że w ojczyźnie swej bywałam niezmiernie rzadko. Moi rodzice z jakichś powodów przyjęli obywatelstwo belgijskie. A w Polsce pani jest po raz pierwszy. O tak, kiedyś bawiłam tu przejazdem zaledwie parę godzin. Tego nie można liczyć, prawda? Ale i pani, zdaje się, dużo podróżuje. Przynajmniej generał wspominał mi, że mąż pani jest dyplomatą, a służba w dyplomacji łączy się z częstym zamienianiem miejsca pobytu. O tak, kiedyś bawiłam tu przejazdem zaledwie parę godzin. Tego nie można liczyć, prawda? Ale i pani, zdaje się, dużo podróżuje. Przynajmniej generał wspominał mi, że mąż pani jest dyplomatą, a służba w dyplomacji łączy się z częstym zmienianiem miejsca pobytu. Nieprawdaż? Oczywiście, przyznałam. Nie podróżowałam jednak tyle, co pani. Teraz zaś już od dłuższego czasu siedzimy w Warszawie. Wymieniłyśmy jeszcze kilka zdań zdawkowych uprzejmości i Miss Norman poszła do siebie.
Sprawia zupełnie miłe wrażenie. Jestem ciekawa, dlaczego nie wspomniała ani słowa o stryju Albinie. Stryj na pewno nie zwierzył jej się z tego, że rodzina nie utrzymuje z nim stosunków. Zagadkowa kobieta. Nie mogę pozbyć się jakiegoś podświadomego przeświadczenia, że ukrywa ona w sobie tajemnice znacznie groźniejsze od tych, które znam. Nie układałam jeszcze żadnych planów. Cieszę się jednak z tego, że teraz będę mogła bez wzbudzenia jej podejrzeń wstąpić któregoś dnia do niej i rozejrzeć się w jej apartamencie. Muszę koniecznie zdobyć sobie identyczne o piętro wyżej. W razie przyłapania mnie będę mogła się tłumaczyć pomyłką o piętro. Rozmawiałam z dyrektorem i obiecał mi, że apartament za dwa dni będzie wolny. Pan Larsen przychodzi teraz na obiady do Patrii i jemy razem. Jest nader interesującym interlokutorem.